Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym odcinku serii od zera do Silvera. Kiedyś to były Silvery, ale nagle Valve postanowił zrobić mały update rank i chyba na razie wlatują cały czas goldy. Tak to wygląda. Zobaczymy, jaką rangę dostaniemy na Duście, później na kolejnej mapce. Chcemy wbić rangę na każdej mapie na turniejowym. No dobra, trzeba puszować po fragi, bo nic mi nie zostanie, jak oni wszystkich pozabijają zaraz. I tak mi nic nie zostało. Good job! Wszyscy przeżyliśmy. Piękna runda. No to co, druga runda i nie zobaczę przeciwnika? No to się...
Yeah, nice.
Uuu.
Sorry, brother. Sorry.
Zabili siebie nawzajem. Dobra, jest paka na A. How is he city?
Tunnel clear.
City, city. Skąd on się tu pojawił nagle?
Yes.
Boost me yellow.
SS.
No dobra, w końcu mam jakiegoś fraga, w końcu pojawił się przeciwnik na ekranie, tam gdzie celowałem. Wygrywamy 2-0. Oczywiście nie narzekam, lecimy dalej. Jeśli posiadasz trochę niepotrzebnych skórek do CS-a i chciałbyś za nie otrzymać coś innego, sprawdź SkinsMonkey, czyli stronę do natychmiastowej wymiany skinów. Po zalogowaniu wpisz kod MERVO i ciesz się bonusem w wysokości do $5 przy swojej pierwszej transakcji, natomiast jeśli zabraknie Ci funduszy, z moim kodem otrzymasz aż 35% bonusu do depozytu przy użyciu wielu metod płatności. SkinsMonkey oferuje niską prowizję i bardzo dużą ilość skinów do wyboru z wykorzystaniem ładnego i wygodnego interfejsu. Potem już tylko akceptujesz wymianę i gotowe. Strona SkinsMonkey z kodem MERVO, link w opisie, polecam. Dobra, idę trochę przypilnować tego mida.
One tunnel.
Coś tam na midzie strzelają chłopaki.
Lower tunnel.
Uuu, ale haksy odpaliłem. Od razu w ten sposób. Tam jeden napisał hahaha, o, reported trash. Już zostałem zreportowany za haksy. Już myślą. To jest ktoś na longu.
Yeah, two base.
A myślałem, że to mój sobie strzela. One long car. No dobrze, nie mogłem tu zginąć.
Smoke mid.
Lower.
One mid yellow. Yellow.
Jest tam. Tu jest jeden na blisko. Dobra, już tym razem nikogo nie zabiłem przez smoła. Znowu, lower, lower.
Lower.
Fioletowy tam go w końcu dojedzie. No właśnie, dojechał.
I accidentally headshot you, sorry.
I think long.
Bro, sorry.
Maybe.
Ale mi wszedł pod celownik, nie? Ten napisał all reported. Co to jest za mecz? On wszystkich nas chce zreportować? U. Mistrz skauta.
Double door behind.
We have bomb or no?
Yes, we have lower.
Yeah, it's lower.
No i mamy to, Mervo się rozkręcił, ile? 6-0-0, ale cały czas dobijam wszystkich, nie wiem, czy widzicie. O, nawet asystę na moim dostałem, nie? 6 fragów, 350 obrażeń. A ten ma 6 fragów i 680 obrażeń, więc ja tylko dobijam wszystkich rannych póki co. <laughs> Dobra, pomogę tu mu. Aj, właśnie. Short pushing.
I'm low HP long.
One more short is low. Jumps.
Dobra, zastopowałem ich na tym shorcie. Kurczę, już wchodzą?
Mid. Yes.
Nie. Nie zdążę. Pójdą B chyba. They go B probably. Short steps. Short, short, short. Mid. Coś się odpaliłem w tym meczu. B, smoke, planting B, planting B. Mam defa? Mam.
I have a molly.
Flash.
Yeah.
He pushed!
Window, window, door, door, door.
Ach!
I saw you and thought window.
Yeah, it's okay. Prawie to ugraliśmy, nie? 4 fragi zrobił zielony. No ale dobra runda w jej wykonaniu.
Clear.
Dobra, niebieski spuszował tunele.
Right.
Tam jest jeszcze jeden. Aj! Very low one. Top mid one, low. I jeszcze tam jest jeden obity. Zabrakło mi pocisków, nie? Jakbym miał M4A4, to bym zabił obu. Miałbym tam 3 kile na tym midzie. O, dobra, dobili mojego. Ojej, jak ledwo. 17 HP. Już tak sobie pozwalam na takie luźniejsze zagrywki. It's going long.
Long.
No i mamy to. 10-2 dla nas. O, jest tu ktoś. Dobra.
Elevator.
Chyba jest w CT, czy mi się wydawało?
Short.
CT very low.
Low.
And short.
Short bro. Short.
That's you.
Short last. Jak myślicie, wychyli mi na kostkę? Nie, nie wychylił.
Zagramy trochę tak, potupiemy, żeby go na czas zwabić. Tak czułem, nie? Tak czułem, że chciałem sprefire'ować. Ten doktor tam cały czas wszyscy rage'ują, że cheatujemy, nie? Prefire legit. No widzicie, to ten mój prefire, on od razu myśli, że ja cheatuję.
Two side, two side, two A, two A, two A, two A, two A.
Boost.
Zapraszam. Wychyl, wychyl. Gdzie jest reszta? Tam ktoś strzelał, czy to wabik?
Nice.
Dobra, koniec. <laughs> Rundy się czasami, zanim się zaczną, to już się skończą, takie mam wrażenie, nie? I już nagle wszyscy przeciwnicy nie żyją. No i kolega zasejwował w ostatniej rundzie. GG w takim razie. Zobaczymy, jaką dostaniemy rangę. Easy meczyk 15-6, mógłbym wykręcać jeszcze tutaj mocniejszy wynik. Po prostu miałem dobrych sojuszników, którzy też robili, co do nich należy. I uwaga, uwaga, według Valve zasługuje na rangę Kałach! Myślałem, że tylko goldem tutaj można teraz dostawać na początku. Kałacha mamy po 6 winkach. Ej! Póki co najwyższa ranga. A przeciwnicy jakie tutaj? Kałaszki? O proszę. No to lecimy dalej z kolejnymi mapami. No to dobra, pomarańczowy, znaczy tfu, fioletowy zaproponował raszek balkonem. Zobaczmy, jak wyjdzie nasza taktyka. Mervo hedzik.
Hello, hello.
Tu już pusto. Chyba dostał heada.
Plant for short.
Two guys behind, two guys banana.
Dobra, chłopaki, trzeba... Yellow, go, go to us. Niech on tam puszuje tego mida. Na szybko.
I'm killing behind.
Yes. One is low HP long. Ej. One short.
You can take the bomb and go B.
Oh shit. Zostałem sam. Clutch or kick.
O,
No nie no. Hey, should kick me.
o kurwa, Polacy, kurwy jebane.
Siemaneczko.
<laughs>
Przepierdalane. Cześć, kurwa.
Hello, z balakami?
Wszyscy znają.
O ty kurwo.
No to dobra, puszujemy. Ja tu sobie poczekam.
To są jakieś leszcze, kurwa.
Przegraliśmy pierwszą rundę. No.
A ja mam bombę.
Kurwa.
Chłop mówi, że to są leszcze i czeka z paką i nie zaplantował.
No bo się niefartownie ułożyła, tak?
Może jeszcze trzeci. Kurczę, no muszę im pomóc. Kurczę, no nie dam rady tego obronić. Where did you plant? Nie widziałem w ogóle paki. Schował ją. No i co? Pięciu mamy na trzech, on mówi, ale to są leszcze i giniemy. Jako jedyny dotrwałem do końca, wszyscy się podłożyli.
Bro, you never right side short and go long. And go to B.
What do you think about it?
Nice try.
Kurczę, przeżył. Chciałem spróbować go tak spuszować.
Come on, guys.
Very low! Ups! Ach. Nikt tu nie był ze mną, no. Ciężko. Ciężko to idzie. Chłopaki grają mocno pasywnie na Inferno. O. No. I dalej czeka. Ale dostałem w czoło granatem. 42 HP już mam. Dobra, no spróbujemy. Default. Nie wiem, jak się ustawić, spróbuję tutaj. Dobra, 3 na 1, chłopaki. Muszą dać radę, muszą! W końcu mamy pierwszą rundę. Jest! Comeback.
Come on, come on. Guys, come on.
Dobra, ja tutaj poczekam na nich.
Why?
Chciałem zniszczyć rotację, myślałem, że sobie poradzą. Wait for me. No. Behind, behind, short, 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 za tobą.
Short, short.
Oh. 80 in 3. Ah, he was 20 HP. To taki full auto, tak mało zabrakło, co? 20 HP mu zostało. Uuu, wszedł hedzik.
One short.
No i jak to full auto nie weszło? No ile tych pocisków dostał w ciało? Dobra, w końcu chłopaki zagrali jakąś agresję i wychodzi. O, jaką fajną kostkę ma.
Perko, that's for you. Oh shit.
You say fucking jebany szmatin, kurwa.
Jakiś marble fade'ik.
Dla mnie jesteś świnia.
No mamy to.
Fucking pig.
Druga runda.
Czeski pig.
<laughs> Spierdalaj, pepiczek.
Nie, ty spierdalaj, Pepiczku.
Psionek. I psionek jebany. <laughs>
Pepiczek, drop me.
Say please, kurwa. Say please and I drop you. If you don't say please, I fuck you, fuck you. Fuck you. <laughs> Nie umie pan mówić, kurwa?
Are you serious, bro?
Perko have the bomb.
Yeah.
Info, info.
Pit, pit, pit.
One library. No wychyl mi stąd.
Przecież pusty bez tu jest. Gdzie jest bomba? Where is it?
Up.
Nie zdążę teraz zaplantować. Ojej, jak daleko paka. Uuu! Jaki klaczyk 1 na 4, co? Dosłownie w ostatnich sekundach mógł na mnie nie wychylać. Szukałem owódki, ale nie znalazłem. 99 w 1, 84 w 3, 100 obrażeń, 100 obrażeń, pełnoprawny klacz. Mnóstwo damage'a. Idę na banana. Co jest?
Ruins.
Site jest, site.
Co się dzieje? BUM! Mervo, kill z granatu.
Ciemny.
Elegancko wygrane. Ja muszę to klaczować, żebyśmy wygrali. We mnie nadzieja.
Check Instagram, I sent you photo.
I will check.
One second.
Dick pic.
I have a mobile off.
Pushing mid, pushing mid.
Aj.
No ile on?
One down.
Jest nieśmiertelny jakiś. No jest. 97 w 6. 3 HP miał.
Nieźle, Perko.
Professional. Kurwa.
Coś tu się dzieje.
<laughs>
Kurczę, przeżyli to.
D.
Chodź, chodź.
Innego flasha mam.
Ja smoke i flash. Dobra.
Site chyba. Ale mam smoka tu.
Ja wchodzę.
Szybko check.
No i super. Mamy to! Piękny retake, słuchajcie, 8-7 dla nas. Ja nie wierzę, że jeszcze mamy szansę ich dogonić i wygrać w tym meczu. O, jaki ładny kałaszek wulkan w StatTraku.
Maniury. Maniura. Nie, dziwka. <laughs> O kurwa. Oni na blisko już stoją. Lewo blisko jest dwóch, jeden jest przy karze, stary.
Mid.
Ojej.
Teraz jak graliśmy, kurwa, ręce wciągaliśmy.
Może graj sobie z fioletowym B, co? Bo ja go zmutowałem, wy sobie trolujecie we dwóch i może będzie wam łatwiej.
Ja, trolujemy.
Pięknie, Mervo. W chamskim spocie się ustawiłem troszeczkę. Go for weapon, jest. Chylę z nim. Dobra, przynajmniej zrefragowałem. Pomysł miał dobry, żeby wziąć jakąś broń.
To by się zaciął, kurwa, hop, hop i hop.
Oni tam sobie trolują cały czas we dwóch. Ja już z fioletowego dawno zmutowałem. Jeden Polak, jeden Czech i sobie tam gadają cały czas. Bomby z balkoni. No nie da się go zabić! Ile on... Niemożliwe. Nawet asysty nie mam, ile mu zabrałem. Temu Wektorowi. To jest ten zielony, 32 w 2. Nie dało się go trafić, miał ładne 4 fragi, jakbym go dobił. Coś tam się dzieje pod tym B. Jakaś mała rzeźnia.
Bomba, banan. Jeszcze jeden banan jest i paka banan leży.
Bomb mid. Jeszcze jeden tu jest. No uwaga, ciekawa runda teraz. Co się wydarzy? Dobra, tak czułem. Last was mid. I oślepiony i rozegrany! Ekstra! Słuchajcie, nie przegraliśmy tego meczu. 7-1 przegrywaliśmy. I nagle taki comeback.
Merko!
Nie wiem, czy tutaj mój clutch ten nie pomógł 1 na 4.
Say please, I thought.
Czy jakoś wtedy nie uwierzyliśmy w siebie i nie zaczęliśmy wygrywać kolejnych rund. Mam wrażenie, że on był tutaj naprawdę kluczowy. Kurczę, no. Musiał ich ściągnąć. Jest, jest, ma pakę.
Jeszcze mam awkę tu.
Dasz radę. Uuu! Żółty, co ugrał w ostatniej rundzie. Nice. Słuchajcie, 13-11 dla nas. Mega wyrównany meczyk. No nie, i w ostatniej rundzie mnie wyprzedził, przez to, że tyle 4 fragi chyba nabił, nie? Wszyscy mu tam wychylili na tego banana. Bardzo dobry mecz, mega się cieszę z mojego clutcha, który teraz nie pamiętam tak, ale jak potem to sobie obejrzę, zmontuję, który myślę, że trochę nawrócił naszą drużynę na powrót w tym meczu. Jak dostanę rangę, widzę, że goldy, silvery, więc jakiegoś golda, nie? Goldzik 3. Dzięki wszystkim za oglądanie, zobaczcie jakie rangi, nie? Tu goldzik 4 fragi, tu ktoś 24, nie? Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!